Subskrybując kanał doceniasz moją pracę. W 1226 roku armia Mongołów rozgromiła zjednoczone siły Połowców i książąt ruskich w bitwie nad rzeką Kałką. Był to wstęp do podboju Rusi, który rozpoczął się 10 lat później, a zdobycie Kijowa w 1240 roku pieczętowało dominację potomków Czyngis-chana na tych terenach. Armia pod wodzą Batu-chana licząca około 60 tysięcy wojowników rozłożyła się na Wołyniu i stąd ruszono dalej na zachód. W tym czasie Polska wciąż trwała w okresie rozbicia dzielnicowego, gdzie brakowało jednowładztwa, a poszczególne regiony były zarządzane przez książąt z rodu Piasta. Triumfalny marsz Mongołów został zauważony przez władców środkowej Europy. Stąd też Bolesław Wstydliwy, Henryk Pobożny, Bela IV i Wacław I zawarli sojusz zbrojny. Batu-chan główne natarcie kierował na Węgry, więc w celu rozdzielenia sił sprzymierzonych posłał jeden tumen na ziemię polskie. Dowodzili nim Ordu i Bajdar, a jego liczebność wynosiła około 10 tysięcy wojowników. Jan Długosz w swej kronice podawał, że atak mongolski został poprzedzony silnym zagonem, który spustoszył Lublin i Zawichost. Jednak informacje te nie mają potwierdzenia w innych źródłach. Pewniejszą relacją jest to, że Tatarzy wtargnęli na ziemię sandomierską, którą doszczętnie złupili. Ponieśli przy tym spore straty, jednak zdołali zdobyć główny gród strzegący przeprawy na Wiśle, Sandomierz. Dalej znów brak jasnych przekazów co do marszu Mongołów. Brak pewności, czy w stronę Krakowa ruszyła jedna wielka armia, czy dwa oddziały, z czego jeden miał zostać wysłany na Kujawy w celu grabieży. Możnowładcy próbowali przeciwstawić się wrogowi, jednakże w bitwie pod Chmielnikiem rycerstwo polskie poniosło znaczną porażkę, przez co wojsko Ordu pod koniec marca zajęło i spaliło Kraków. Trudno jednoznacznie stwierdzić, czy łupem padł cały gród, czy jedynie jego przedmieścia. Mongołowie przesunęli się następnie w okolice Wrocławia, gdzie doszła ich wiadomość, że pod Legnicą wraz z armią stacjonuje najpotężniejszy z Piastów, książę krakowski, wrocławski i wielkopolski, Henryk II Pobożny. Skład armii znany jest jedynie z przytaczanej kroniki Długosza, która podaje, że oprócz rycerstwa z podległych mu ziem udział w walce brały również hufce ochotnicze i kilkudziesięciu krzyżowców. Już po bitwie mistrz templariuszy podawał, że straty zakonu wynosiły setki ludzi, ale biorąc pod uwagę komandorię na ziemiach polskich, udział w walkach mogło wziąć maksymalnie 36 braci zakonnych. Długosz pisał również o oddziale krzyżackim, ale przekaz ten wydaje się być najmniej wiarygodny.
Liczebność obu armii jest tak samo trudna do ustalenia. Można spotkać informację, że Piast dysponował jedynie 2000 ludzi. Inne szacunki podają, że Henryk dysponował liczniejszym wojskiem. Teksty przytaczające stan armii księcia na 8000 ludzi nie wydają się być zgodne z prawdą, gdyż królowie Francji czy Anglii dysponowali w tych czasach niewiele większymi siłami. Na pole bitwy nie dotarł król czeski Wacław I, który obiecał militarne wsparcie, ale ostatecznie zatrzymał się na przełęczach sudeckich. Na 8000 wojowników określa się siły mongolskie. I jeśli za prawdziwy przyjąć fakt, że z Rusi wyruszył 10-tysięczny tumen tatarski, to udział 8000 jeźdźców pod Legnicą wydaje się być prawdopodobny. Miejsce starcia również nie zostało jasno przekazane. Relacje najczęściej piszą o polu pod Legnicą. Istnieje również teoria, że walki miały miejsce w okolicach Oławy. Tym samym przebieg bitwy opiera się głównie na przypuszczeniach. Roczniki śląskie i krakowskie powstałe kilka lat po bitwie bardzo skrótowo przedstawiają temat. Najobszerniej opisał ją Jan Długosz, jednak jego kronika powstała ponad 200 lat po bitwie, stąd ciężko uznać ją za wystarczająco wiarygodną. 9 kwietnia 1241 roku doszło do spotkania obu armii. Siły pod wodzą Piasta miały ustawić się w czterech hufcach. Pierwszy dowodzony przez czeskiego księcia Bolesława składał się z krzyżowców, ochotników i górników ze Złotej Góry. Drugi hufiec z rycerstwem krakowskim i wielkopolskim był pod komendą Sulisława. Kolejnym dowodził książę opolski Mieszko Otyły, zebrawszy oddziały ze swojej dzielnicy. Na czele ostatniego stał Henryk II komenderujący rycerstwem śląskim i wrocławskim. Pierwszy do ataku ruszył oddział Bolesława i mimo rozbicia kopiami pierwszej linii wojsk mongolskich atak następnie się załamał. Hufiec ten nie otrzymał wsparcia od pozostałych sił, przez co Tatarzy rozpoczęli manewr okrążania poprzedzony masowym ostrzałem z łuków. Podczas walk padło wielu rycerzy z pierwszych szeregów, a śmierć dowodzącego tu Bolesława sprawiła, że wycofano się na swoje pozycje. Wtedy też do ataku miały ruszyć hufce Sulisława oraz Mieszka. Te poprzedzone ostrzałem kuszników z powodzeniem natarły na wroga. Mimo jego przewagi liczebnej zaczęli górować na polu bitwy, przez co wielu mongolskich jeźdźców rzuciło się do ucieczki. Wtedy też według relacji ktoś z oddziałów tatarskich zaczął nawoływać w języku polskim do ucieczki. Mógł być to jakiś Rusin wcielony do armii mongolskiej, a lament ten miał być tak wiarygodny, że część rycerstwa zaniechało walki. Czy owa historia miała miejsce, czy była jedynie usprawiedliwieniem dalszych wydarzeń, to po tym epizodzie Mieszko zrejterował z pola walki, a w ślad za nim poszło rycerstwo opolskie. Kronikarz towarzyszący poselstwu papieskiemu do Mongołów również opisał, że to armia Mieszka jako pierwsza opuściła pola legnickie i w tym momencie wroga kawaleria ponownie włączyła się do walki. Wtedy też do ataku z ostatnim hufcem ruszył Henryk II.
Natarcie to miało wstrząsnąć wrogiem, dlatego też do ataku ruszył Ordu z największym oddziałem mongolskim. Wywiązała się zacięta walka, ale Tatarzy ponownie mieli zastosować fortel. Przed szereg wyszedł chorąży, który na szczycie drzewca miał zatkniętą czarną głowę. Gdy energicznie nią potrząsnął, to z owej głowy wydobył się cuchnący dym. Nie jest wiadomym, czy owa broń chemiczna osłabiła Polaków, czy był to swoisty rytuał, który natknął wojska mongolskie do dalszej walki. Następnie wróg natarł ze zdwojoną siłą, rozbijając oddziały Piasta. Polskie siły rzuciły się do ucieczki i bitwa była już przegrana. Henryk II Pobożny poniósł śmierć, jednak i w tym przypadku brak jednoznacznej relacji. Jedna z nich podaje, że Piast został ugodzony włócznią podczas walki, inna, że dostał się do niewoli, gdzie ograbiony z kosztowności został ścięty. Ciało Henryka na pobojowisku miała rozpoznać jego żona, wyjawiając, że książę miał 6 palców u lewej stopy. Po bitwie Mongołowie udali się pod Legnicę, jednak nie próbowali jej zdobyć. Po pewnym czasie ruszono na Morawy, łupiąc je doszczętnie. Zadanie zostało wykonane i dzięki dywersji na ziemiach polskich Piastowie wraz z królem czeskim nie ruszyli na pomoc Beli IV. Armia Batu-chana rozbiła siły węgierskie w bitwie na równinie Mochi, co pozwoliło Mongołom na splądrowanie Kotliny Panońskiej i otworzyło dalszą drogę na zachód. Do głównych sił dołączył również Tumen Ordu, przynosząc wodzowi głowę poległego Piasta. Stepowi jeźdźcy nie zostali zatrzymani przez żadne wojska, a sami powrócili do Azji na wieść o śmierci wielkiego chana Ugedeja. Najazd mongolski na ziemię polskie oznaczał splądrowane miasta i wsie, a podczas działań wojennych poległo wielu cywilów i rycerzy. Jednym z nich był Henryk II Pobożny, którego śmierć przerwała starania o zjednoczenie piastowskich księstw, ewentualną koronację na króla Polski oraz przyczyniła się do pogłębienia rozbicia dzielnicowego.
Wspierając mnie na Patronite, przyczyniasz się do powstawania kolejnych materiałów.